Hej chomiki, czy wiecie, że za bitcoiny można zdobyć paszport? A także ZSC jedno miejsce, gdzie całkowicie legalnie można nie płacić 6 podatków 6 od kryptowalut. Od Oceanu Atlantyckiego, przez Morze Śródziemne, aż po Amerykę Środkową. Oto kraje, gdzie wasze orzeszki będą witane z otwartymi ramionami. Szwajcaria, czyli Dolina Kryptowalut. Szwajcaria znana jest ze swojego systemu bankowego, ale otworzyła się również na rynek kryptowalut. Mają tam swoje siedziby tak duże firmy jak Ethereum i Fundacja Cardano. Szwajcarski kanton Zug nazywany jest często Doliną Krypto.
Now, over the past few years, Switzerland has been experimenting with financial innovation by increasingly using currencies like Bitcoin. Now, this has potential implications for the banking sector and the future of sovereign currencies.
Jak sądzisz, kiedy Szwajcaria wprowadziła ustawę o blockchainie? W 2016, 2021 czy 2023? W 2021 roku, 3 lata temu. Warto pamiętać, że Szwajcaria klasyfikuje kryptowaluty jako aktywa, a nie papiery wartościowe. Jako osoba fizyczna nie musisz tam płacić podatków od kryptowalut, natomiast przedsiębiorstwa nie mają już takiej ulgi. Warto pamiętać o wypoczynku, z którego słynie Szwajcaria. Pobyt w luksusowym kurorcie, prywatne loty, czy też hotele w Alpach. Za wszystko to zapłacisz kryptowalutą.
I'm looking to buy some nice wine, preferably from Switzerland, but I'd like to pay in Bitcoin. Can I do that here?
Yeah, of course, yeah.
Oh, great.
You can just take this one that you just looked. It's a very nice wine. It's a Syrah.
Paying with crypto was as easy as scanning a QR code. And the wine was delicious.
Salwador. Salwador, jeden z krajów Ameryki Łacińskiej, przywiązuje sporą wagę do kryptowalut.
Surf City, El Salvador. This seaside village is not only a surfer's paradise. Those who follow cryptocurrencies closely know it better as
Bitcoin Beach.
Bitcoin Beach.
Bitcoin Beach.
Bitcoin Beach. Bitcoin Beach. Y Bitcoin. Y el Bitcoin.
Jest to pierwszy kraj na świecie, który przyjął bitcoin jako środek płatniczy w 2021 roku dzięki kryptoprzyjaznemu prezydentowi Nayibowi Bukele.
The Bitcoin system is so perfect that I think it's going to be the future.
Co to oznacza?
What?
Otóż bitcoin jest teraz uznawany za walutę na poziomie narodowym i wszystkie przedsiębiorstwa są zobowiązane do akceptowania płatności w bitcoinach na terenie całego kraju.
So just put in the cash. See, we're gonna put in $200.
Across the country, Bitcoin ATMs convert greenbacks into digital currency.
Hey, we finally got our money 2.5 hours later, $199.01. Not sure where the 99 cents went, but our money's on
W 2023 można uzyskać salwadorski paszport, płacąc za niego w bitcoinach. Wow! Jak sądzisz, ile wynosi cena takiego paszportu? 1 000 000 dolarów w bitcoinach? 5 milionów? A może 10 milionów? Będzie cię to kosztować 1 000 000 dolarów. Salwador wydobywa również bitcoin, wykorzystując energię wulkaniczną. Czy możesz w to uwierzyć? Podobno wydobyto tam do tej pory 474 bitcoiny o wartości około 30 milionów dolarów, co przyciągnęło aż miliard dolarów inwestycji na rozwój całego obszaru. Zagraniczni handlowcy kryptowalutami nie muszą już płacić żadnych podatków od swoich zasobów w kryptowalutach. Malta, wyspa blockchain. Choć niewielka, Malta to wyspa o wielkich ambicjach. Dawniej nazywana wyspą blockchain, w latach 2017-2018 Malta przyciągała firmy i inwestorów, oferując szybkie zakładanie i prowadzenie biznesu krypto.
In Malta, we have launched ourselves as the blockchain island by being the first jurisdiction worldwide to regulate this new technology.
Od polityków po taksówkarzy wszyscy wiedzieli, czym jest kryptowaluta. Na wyspie organizowano mnóstwo konferencji na ten temat, a także budowano centra oraz kampusy blockchain.
It's not just the business. I have come to know that this new technology will be a whole revolution of how humanity will be dealt with. We need to be one human family for each and every one of us to be successful in whatever we are doing.
Obecnie kryptoentuzjazm nieco już opadł i nie słychać już o wyspie blockchain. Jednakże kraj ten nadal posiada korzystne przepisy i opodatkowanie kryptowalut. Malta uznaje kryptowaluty jako środek wymiany, jednostkę rozliczeniową lub środek przechowywania wartości i nie są one opodatkowane jako zyski kapitałowe, co oznacza, że nie płacisz od nich podatków. Na wyspie jest wiele miejsc, gdzie możesz zapłacić za swoje orzeszki ziemne kryptowalutą. Portugalia. Portugalia jest przyjazna dla kryptowalut od 2016 roku i obecnie stała się ważnym ośrodkiem dla firm oraz konferencji kryptowalutowych. Ten europejski kraj ma jasne przepisy regulujące działalność firm kryptowalutowych. Raporty wskazują, że w ostatnich latach w kraju powstało około 88 firm kryptowalutowych. Ponadto wiele międzynarodowych firm otwiera tam swoje oddziały kryptowalutowe. Istnieją także banki, które akceptują kryptowaluty, takie jak Millennium, Credit Agricole i Open Bank. To co? Spróbuj zgadnąć, jaki procent podatku musisz zapłacić od swoich aktywów kryptowalutowych.
Zero. W Portugalii nie płaci się podatku od zysków kapitałowych od kryptowalut trzymanych przez ponad rok. Musisz się natomiast rozliczać, jeżeli handel kryptowalutami jest twoim głównym źródłem dochodu.
This tax-free way of life for crypto investors is one of the reasons why Portugal has been growing rapidly in popularity in the industry, with Lisbon becoming one of the main hubs in Europe.
Który z tych krajów chciałbyś odwiedzić albo w nim zamieszkać? Podziel się swoją opinią w komentarzach. Dziękujemy za oglądanie. Subskrybuj nasz kanał i pamiętaj, w chomikach siła! Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Do zobaczenia!